Cześć! Witam Cię na moim kanale i zapraszam Cię dzisiaj na trening mięśni brzucha. Skupimy się dzisiaj na dolnych partiach, czyli to, o co najczęściej mnie prosicie. No i też treningi brzucha są Waszymi ulubionymi. Także nie przedłużam, bierzemy się do roboty, zaczniemy sobie od króciutkiej rozgrzewki, a następnie wykonamy dwa obwody na mięśnie brzucha. Pamiętajcie, że to, jak wygląda nasz brzuch, nie zależy tylko od tego, jakie ćwiczenia wykonujemy na brzuch, ale również, a może i przede wszystkim od tego, jak się odżywiamy, więc o to warto również zadbać. Nie przedłużam, zaczynamy. Chodźcie na matę. Na początek stań sobie w klęku podpartym, rozruszamy troszeczkę nasz kręgosłup, wdech, lekko unoszę głowę, brzuch opada, kość ogonowa idzie do sufitu. I na wydech zaczynam od podwinięcia kości ogonowej pod siebie. Chowam mocno głowę między ramionami. Wdech i wydech. Wdech. Staraj się za każdym razem rozpoczynać ruch od kości ogonowej, więc ją podciągam pod siebie i odginam na zewnątrz. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Chciałabym, żebyśmy sobie mocno rozruszały właśnie tutaj ten odcinek dolnego kręgosłupa i brzucha, bo to będzie nam tutaj dzisiaj potrzebne. Możesz sobie kilka razy poprzerzucać bioderko raz na jedną stronę, raz na drugą i tak jakbyś chciała spojrzeć sobie za bark, przez ramię, na pośladek. I teraz przy skręceniu dokładam wyprost nogi po skosie. Skręcam głowę i patrzę sobie na kostkę. Sprawdzam, czy nie mam brudnej pięty. I ostatni. Dobra. I teraz duże kółeczka bioderkami. Czyli kręcimy duże kółeczko pod siebie i na zewnątrz. Wdech i wydech, jak miednica idzie pod siebie. Jeszcze dwa w tą stronę. I zamieniamy i w drugą. Wydech i wdech.
Jeszcze jeden. Pięknie. Wyciągnij sobie na chwilę ręce przed siebie, schowaj głowę między ramionami. Wejdź sobie na palce. Dwa głębokie wdechy i wydechy. Wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze raz wdech nosem
In the midnight sky, flickers of gold where dreams reside.
i wydech ustami. I ostatni.
The wind whispers your name
Super. Rozsuń sobie troszeczkę szerzej kolana i teraz przechodzę do tyłu i do przodu. Zrobimy sobie 5 takich przejść. Chowam się mocno do pozycji dziecka i unoszę. Możesz nawet przejść, tutaj się wyciągnąć. Jeszcze 3. Jeszcze 2.
Every heartbeat says your name in this dream.
I jeszcze 1.
We stay the
Ekstra. Połóżmy się jeszcze na moment na plecach. Uniesiemy sobie kolana ugięte do góry, ręce do boku i na wydech przerzucam sobie raz na jedną, raz na drugą stronę nogi. I znowu pracujemy nad tym, żeby rozruszać dół kręgosłupa, mięśnie dna miednicy. Staraj się trzymać kolana razem i pilnuj oddechu. Głowa idzie w przeciwnym kierunku niż nogi. Wdech na środek, wydech na boczek. Wdech na środek, wydech na boczek.
再见的也别再重演。
Jeszcze po razie.
我在这里等你的出现。
Ekstra. Na chwilę przyciągnij kolano do klatki i zamień na drugą. Jeszcze raz.
Meet you in every lifetime.
Pięknie. Mamy za sobą rozgrzewkę, jesteśmy delikatnie przygotowane do ćwiczeń. I teraz już zabieramy się za nasze dwie rundy. Będziemy sobie ćwiczyły 35 sekund, 10 sekund przerwy, 10 ćwiczeń, które powtórzymy 2 razy. Połóż się na plecach, ręce pod głowę, głowa uniesiona i robimy sobie takie pionowe scyzoryki.
Ela chega e desencana com passo bem solto.
Pilnuj oddechu. Wydech w dół. 10 sekund przerwy. Zostajemy dalej na ziemi. Ręce pod głową. Opuszczam, zataczam kółeczko. Zataczam kółeczko. Ułożę się lekko po skosie i kółeczkiem wracam. Pilnuj oddechu, on jest tutaj bardzo ważny. Super. Kolejne ćwiczenie to rowerek, czyli taki po skosie spięcie z opuszczeniem nogi. Więc znowu nogi do góry, ręce pod głową. Na wydech dokręcam, doprostowuję. Nie wiem, jak wasze brzuchy, ja już zaczynam czuć. Zostajemy sobie w leżeniu, ręce pod głową i teraz przyciągam nogi palcami, schodzę do ziemi. Mamy teraz odwrotny oddech przy naciągnięciu na siebie. Delikatnie do ziemi, dotykam tylko palcami. Nie spadam nogami, całkiem bezwładnie.
Been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his Achilles and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon the list. She said, where you wanna go, how much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss.
Dobrze, coś długo to trwało. Podpieramy się teraz na przedramiona i przetaczam się na jeden pośladek, prostuję nogi. Przetaczam się na drugi, prostuję nogi. Tak, ewidentnie poprzednie ćwiczenie zrobiliśmy długo. Przechodzimy sobie teraz do podporu i bardzo powoli na wydech przyciągam, przytrzymuję nogę. Możesz wydech zrobić nawet przy tym wyproście. Dopizniemy wtedy fajnie do brzucha. Przyciągam, przytrzymuję, prostuję. Powolutku. Raz, dwa i dopiero wyprost. Przyciągam. Raz, dwa i wyprost. Dobra, zostajemy sobie w podporze i teraz będziemy sobie przechodziły nogami do przodu, tak jakby do klęku, ale nie odstawiamy nóg. Czyli do takiego bear plank. Mocno staram się angażować dół brzucha. Odpycham się rękoma od ziemi. Nie popełniajcie tego błędu, co ja. Nakremowałam sobie ręce i się rozjeżdżam.
Been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Achilles and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon the list.
Ekstra. Z powrotem przechodzimy sobie do leżenia. Unoszę nogi. Pcham sobie mocno w kolano, a drugą nogą pracujemy. Mocno pcham.
Dobra robota, zamienimy się teraz na drugą stronę. Jak dajesz radę, to trzymaj głowę i jak nie możesz sobie ją odłożyć, tylko pilnuj, żeby broda nie uciekała do tyłu. Zamieniamy. Odpycham się mocno, a druga noga. Pracujemy. Na wydech opuszczam. Palce obciągnięte.
Legends and the myths, Achilles and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon the list. She said, where you wanna go, how much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can
Mamy minutkę przerwy. Chwila dla Ciebie odpoczynku. I będziemy powtarzały sobie całość jeszcze raz. Nie wiem jak Wy, ale ja już mocno czuję brzuch. Będziemy zaczynały od ćwiczenia w leżeniu na plecach, ręce pod głową i robimy sobie pionowe scyzoryki. Pamiętaj, że w trakcie bardzo ważny jest oddech, to on pomaga nam prawidłowo zaangażować mięśnie brzucha do pracy. Powolutku już się kładziemy. Ręce pod głowę, nogi uniesione na wydech. Dmucham, staram się zaangażować dół, spłaszczyć ten brzuch na dole. Dmucham jak przez słomkę. Chwila przerwy. Robimy rowerek, cross crunch. Znowu ręce pod głowę, spięcie po skosie.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Passo bem solto. Nós é só do fim de semana.
Brzuch pali. I znowu będzie za długo. Co tam się teraz wydarzyło? Dobra, opuszczanie, zataczamy kółeczko. Ręce pod głowę, opuszczam kółeczko. Wydech. Najlepiej na cały czas opuszczenia z kółkiem. Powoli wypuszczam. Brzuch mocno pracuje. Dobra, teraz robimy sobie na wydech, przyciągam kolana, odstawiam delikatnie na ziemię. Super, przechodzimy do podporu. Jedno ćwiczenie jeszcze zostało w leżeniu, ale dobra. Podpór. Przyciągam, przytrzymuję. Przyciągnij, przytrzymaj, wyprost. Raz, dwa, wyprost. Raz, dwa, wyprost. Super. I z podporu przechodzimy nogami do przodu, do bear planka.
La vida es un carrusel, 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 carrusel.
La vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
Cały czas oddychaj, dopinaj brzuch. Wypychamy się na rękach.
Wracamy do leżenia. Podeprzyj się na przedramionach i przetaczamy się z pośladka na pośladek i po skosie na wydech wyprostuj.
La vida es un carrusel. Vamos a disfrutarla. Vamos a disfrutarla.
Super. Kładziemy się i robimy to ćwiczenie z dociskaniem do uda. I dociskam, druga noga wyprostowana. I na wydech opuszczam. Staraj się nogę obciągać, paluszki, wyprostować nogę. No, to ćwiczenie daje. Ciekawe, jak Wam idzie. Ja już mocno czuję brzuch. I robimy na drugą stronę to samo. Kolana ugięte, pcham rękoma w udo. Obciągnięte palce.
Vamos a disfrutarla. Vamos a disfrutarla.
Pięknie. I teraz ćwiczenie, które nie zrobiłyśmy w pierwszej serii. Nogi ugięte, ręce za głową. I na wydech unoszę. I prostuję. Znaczy odkładam.
Here I go.
I odkładam.
All the way from Cali, but the West they go. Yeah, asking the best, they guess they know. Nobody move till I say so. I make them go to sleep, then I make them wake slow. Then I hop in the ride and away we go. It's the freshest of the century. No guest list, I am VIP.
Ważny jest bardzo oddech. Mocno. Najpierw napinam brzuch, potem idę w górę.
Mamy to, ale ponieważ to ćwiczenie nam wyleciało w pierwszej serii, to odpocznij chwilę i zrobimy sobie jeszcze takich 12 powtórzeń. Lekko pokołysz sobie bioderkami. Niech troszeczkę ten dół brzucha się rozluźni. I za chwilę ruszamy. 12 powtórzeń. Ostatnie już na dziś. Jeżeli jesteś gotowa, to ręce za głowę, nogi ugięte i razem lecimy. 12 powtórzeń. Jazda. Raz, raz, dwa. Pamiętaj o spięciu brzucha i wydechu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Piękna robota. Brzuchy popracowały. Koniecznie daj znać, jak Ci poszło, czy czujesz mięśnie brzucha i czy takich treningów chciałabyś na tym kanale więcej. Czekam również na Wasze sugestie, jakich treningów najbardziej potrzebujecie. Do zobaczenia! Pa!